No niedosyt pewnie będzie u każdego jakby zawodnika w sztabie czy fana naszej drużyny. Wiadomo, że przyjechaliśmy na ciężki teren, ale no, sama gra i wynik pokazuje, że byliśmy blisko wczoraj, dzisiaj jeszcze nawet bliżej. O parę piłek dosłownie od tego, żeby zamknąć mecz w 4 setach. Nie udało się, doszło do tiebreaka, powalczyliśmy, też było blisko do 13, no zabrakło jakiejś tam jednej, dwóch akcji, żeby to zmienić, odwrócić. Brawa dla drużyny Zaksy, genialna tam gra w końcówce czwartego, super obrony, kontry i wyszli. No niestety nam jakby coś się zacięło i ten set zamiast wygrać odwrócił się <clears throat> na ich stronę i poszli na fali i wygrali w tiebreaku. Ale no teoretycznie zostało jeszcze 3 mecze przed nami. Liczymy, że wrócimy tu na piąty mecz i nie składamy broni, szykujemy się i będziemy gotowi w piątek, żeby podjąć wyzwanie. No na pewno, na pewno. No, byłoby, że tak powiem, no, bezsensem przy 0-2 już podziękować. Mecze, póki piłka w grze, wszystko jest możliwe. Mam nadzieję oczywiście, że chłopaki też mają to w głowach, że bijemy się jeszcze o pewną pulę, mamy nadal szansę awansować do dalszych gier, do półfinału. I trzeba po prostu przełamać tą pasę. 3-2, dwa mecze, no to zawodnicy Zaksy mają, uważam, większy tam problem gdzieś fizyczny, bo mają naprawdę dużo spotkań w nogach. My wracamy do siebie, trenujemy i przygotowujemy się, także liczymy na dobre spotkania na Torwarze, pełną halę i że postawimy się przed powrotem tutaj piątym meczem decydującym o awansie.